Polish Fans T V. Wspiera nas Piroshop kropka p l oraz marki Oktagon i Ofensywa. Na drugą oprawę zaprezentowaną na derbach Łodzi przez kibiców L K S-u składał się transparent o treści Niewiernych czeka zguba, L K S nie śpi, L K S czuwa. Do tego rozciągnięta zostaje sektorówka z czterema postaciami po ciężkim K O. Wydawać się może, że jest to nawiązanie do oprawy fanatyków Widzewa Zegarmistrzowie z poprzednich derbów. Nad sektorówką odpalone zostają świece dymne. Po opuszczeniu płótna fani L K S-u machają flagami oraz odpalają różnego rodzaju pirotechnikę. Zobaczcie film autorstwa kanału na bramkę kropka p l.
Oczywiście komunikat odwołany, spowodowany jest on odpaleniem. Raz jeszcze raz gorąca prośba do kibiców L K S-u o niepodpalanie środków pirotechnicznych. Grozi to karą finansową dla klubu oraz częściowym zamknięciem trybun. W osiemdziesiątej trzeciej minucie żółtą kartką napomniany piłkarz Widzewa Fabio Nunes, numer dziewięćdziesiąt dwa. Murawę opuszcza Karol Danielak, numer osiem. A w jego miejsce Krystian Nowak, numer piętnaście. To osiemdziesiąta piąta minuta spotkania. Drodzy Państwo, sześćdziesiąte ósme derby miasta Łodzi ogląda dzisiaj piętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem kibiców, w tym osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć kibiców gości. Mam także komunikat do kibiców Widzewa. Prosimy, abyście pozostali w swoim sektorze około godzinę. Jeszcze raz gorąca prośba o używanie środków pirotechnicznych, bo jak wiecie, będzie to groziło karami finansowymi dla
Jak oceniacie tę choreografię? Zapraszamy do kulturalnej dyskusji w komentarzach. Przypominamy, że z kodem PolishFans T V dostajecie aż dwadzieścia procent rabatu na wszystkie produkty w sklepie ofensywa kropka com. Korzystajcie, trzymajcie się i do następnego. Subskrybuj największy kanał kibicowski w Polsce oraz wbijaj na stronę w w w kropka polish fans kropka t v. Zapraszamy na zakupy w piroshop kropka p l z kodem PolishFans T V pięć procent rabatu.